Zapewne część z Was pamięta, że latem, w sierpniu konkretnie, o ile dobrze pamiętam, ubiegłego roku, polska strzelanka World War trzy została wycofana ze sprzedaży na Steamie. Deweloperzy z Farm pięćdziesiąt jeden postanowili wykonać tak drastyczny krok po to, by gruntownie wyremontować ten niedopracowany tytuł, poświęcając mu całą uwagę, a nie tylko skupiając się na produkcji kolejnych łatek. Niedawno zapowiedziano, że w listopadzie otrzymamy okazję, by przetestować tę nową wersję gry. Ujawniono już także szczegóły na temat poprawek i nowości, które niemal wszyscy znający oryginalne wydanie zgodnie chwalą. No i nie da się ukryć, że beta ukaże się w interesującym momencie, bo w okresie premierowym Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. Przytoczę teraz parę komentarzy, które znalazłem pod jednym tylko materiałem z W W trzy. Beta B F-a była takim rozczarowaniem, że hype na W W trzy dostanie mały dopalacz. Tak powinien wyglądać Battlefield. To jest wasz czas. Battlefield prawdopodobnie nie dostarczy. Nie wiedziałem, że w tym roku zagramy w dwa Battlefieldy. I tak jak powiedziałem, to tylko kilka, kilka komentarzy użytkowników spod ostatniego trailera, który właśnie zapowiadał wspomnianą wcześniej zamkniętą betę. Osobiście, jak pewnie wiecie, jeżeli oglądaliście mój materiał z B F A, nie uważam, by tegoroczna odsłona serii od E A była złym shooterem. W testową wersję grało mi się przyjemnie, strzelanie jest satysfakcjonujące, a to jest najważniejsze. Parę pomysłów uważam jednak za nietrafione, jak choćby wprowadzenie specjalistów czy brak wyraźnego podziału na frakcje. Wiele opinii na temat bety było jednak negatywnych, po części pewną rolę odgrywa tu być może zbyt duże oczekiwanie i hype, które nie miały szans przetrwać w zderzeniu z rzeczywistością, jednak część zarzutów adresowanych do Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa można zrozumieć. Oczywiście pomijając, tak mi się wydaje, pewne błędy stricte techniczne, jak nie pojawiające się na przykład części broni w menu i tak dalej, bo tego typu rzeczy raczej wydają się charakterystyczne dla różnych testów beta, o ile oczywiście ten build, który ogrywaliśmy, faktycznie jest dosyć stary, a nie tak jak pojawiły się niedawno nieoficjalne doniesienia, nie pochodzi z września tak naprawdę, bo jeżeli się okaże, że ten build bety jest z września, no to wtedy faktycznie można się bardziej przejmować różnymi glitchami, bugami i tak dalej, i tak dalej, które w tej becie widzieliśmy. Ale zostawiając jeszcze na chwilę, czy już właściwie na zawsze w tym materiale chyba tego Battlefielda, World War trzy moim zdaniem ma idealną okazję, by przyciągnąć tych wszystkich, którzy są nieco właśnie zawiedzeni, że strzelanka od DICE nie do końca spełniła ich oczekiwania. Polski F P S wydaje się bowiem bliższy bardziej tradycyjnym odsłonom cyklu Battlefield niż nowy Battlefield. No, mówiąc bardziej tradycyjnym, mam tu na myśli przede wszystkim Battlefielda trzy, i Battlefielda cztery, pomijając kolorystykę, bo tamte gry były bardziej brązowo-pustynne, a World War trzy jest bardziej szare, jeżeli chodzi o filtr taki kolorystyczny. No cóż, w końcu polska gra. No i tak, otrzymujemy spore mapy, ale nie za duże. Połączenie walk piechoty i wykorzystanie pojazdów, starcia sześćdziesięciu czterech graczy, a do tego w miarę realistycznie wyglądające mundury, co dla wielu odbiorców okazuje się całkiem ważne. Gameplay natomiast prezentuje się w nowej wersji W W trzy naprawdę nieźle. Choć nie możemy się doczekać, żeby faktycznie sprawdzić go w akcji, a nie tylko oglądać na filmikach. Deweloperzy poprawili właściwie wszystko, począwszy od animacji, poprzez działanie broni, celowniki, kończąc na balansie obrażeń pojazdów i przerobionym interfejsie. Niemal każda wada, którą wytykali gracze w przeszłości, została wygładzona i wyeliminowana, jak choćby sprint, na który wielu graczy narzekało. Porównania do Battlefielda stają się jeszcze bardziej interesujące, gdy spojrzymy na dwa systemy, które pojawią się także w strzelance od E A, czyli modyfikowanie broni i dodawanie akcesoriów w locie albo zrzuty pojazdów na pole bitwy, bo te dwa elementy też w W W trzy w tym nowym wydaniu się znajdą. Teraz tylko warto pamiętać, że nowe World War trzy będzie też grą free to play, więc pozostaje mieć nadzieję, że nie uświadczymy żadnych nieprzyjemnych mikropłatności, że wszelakie paczki i mikrotransakcje ograniczą się tylko i wyłącznie do przedmiotów kosmetycznych i tak chyba ma być w istocie. No i też trzeba powiedzieć, że jeżeli kupiliście grę w przeszłości, to otrzymacie dostęp do bety bez konieczności wykupywania żadnych pakietów płatnych, która rozpocznie się dwudziestego piątego listopada na P C i dostaniecie też pakiet jakichś bonusów. Więc za miesiąc przekonamy się osobiście, czy Farm pięćdziesiąt jeden odrobiło pracę domową i czy faktycznie gracze, którzy poczuli się nieco zawiedzeni testami Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, odnajdą w W W trzy porządnego, dopracowanego shootera z takim wysokobudżetowym sznytem. Zobaczymy, dajcie znać, komentujcie, czy graliście w oryginalne wydanie W W trzy i czy w ogóle pamiętaliście, że ta gra odeszła na moment po to, żeby powrócić chyba w chwale, bo tego jeszcze nie wiemy. Zobaczymy. Dajcie znać, komentujcie śmiało i do zobaczenia w kolejnych materiałach.